Witam was dzisiaj bardzo serdecznie. Z tej strony ja, to jest kolejny odcinek naszej kochanej serii Zagrajmy w Minecraft. Prześliczny zachód słońca. W ogóle mam bardzo dobre wieści, ponieważ udało mi się zrobić to, co mi się udało. Mam fortunkę i Sharpness 4, które zdobyłem poprzez te wieśniaki tutaj między odcinkiem, ale najważniejsze chciałem zostawić na odcinek. Tak, zrobiliśmy to. Fortunka 3. Oczekiwałem na to dość długo. Trochę pracy na to wyszło, więc klikam. Fortunka 3. Teraz jedyne, co nam zostaje, to połączyć te dwa razem z mendingiem w kowadle. Więc nie chcę popełnić czegoś głupiego. To jest 21 poziom, to jest 18. Teraz to spróbuję zrobić fortunkę z mendingiem, kost numer 2, tego się tak nie da. No to tak, 2, pyk, 26, 19, 20. Dobra, nazwiemy to ostateczny. Ostateczny. Może tak. To mi się wydaje, że to jednak nazwę to w ten sposób. Ostateczny. Fortunka, Mending, Unbreaking i Efficiency 5. Ostateczny. I teraz nam zostaje, co nam zostaje, to pójście właśnie do jednego z tych i upgrade'owanie finalne, ostateczne. Oto mam właśnie jeden z najlepszych ostatecznych narzędzi w Minecrafcie. W tym oto odcinku. To jest naprawdę bardzo specjalny moment dla mnie, ponieważ nigdy nie zrobiłem netheritowych rzeczy, nigdy nie miałem kilofa, którego właśnie zrobiłem na maksa właśnie w ten sposób. Także ciebie możemy odłożyć na spoczynek. Dobra, najpierw się prześpię, bo nie chcę tego wszystkiego stracić, tego co teraz zrobiłem. Dobra. Jestem bardzo zadowolony z tej jakości odcinków, które właśnie teraz robię, ponieważ YouTube powyżej 1080p robi zupełnie inną kompresję wideo.
Wow, ale on mnie zrobił niespodziankę. Dobra, nieważne. No to zupełnie inną kompresję i teraz jak nagrywam 144p, w sensie nie, nagrywam w 1080, tak jak widzicie, display 1080 Nvidia, to właśnie teraz, o, na czym ja stanąłem? Dobra, zabiję tego creepera, bo myśleć nie mogę. Sprowadził sobie kolegę właśnie. I teraz jeden strzał. Dobra. Jestem bezpieczny. To tak, inna kompresja, coś tam, coś tam. Odcinki lepiej wyglądają. Tak, jestem bardzo zadowolony. Teraz właśnie próbuję zrobić coś z audio i nie wiem, bo ten usunąłem trochę odszumienia. Także teoretycznie powinno być bardziej kwiecisty dźwięk. W sensie bardziej głębszy, taki mniej przytłoczony. Ale dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Cały czas zmieniam ta ewolucja tych odcinków, które właśnie teraz robię. To nigdy, nigdy nie przestanie. No właśnie, skoro tu już jesteśmy, to pójdę i wydobędę te diamenty, które właśnie mam tutaj schowane. Właśnie w tej kopalni, której naprawdę nie pamiętam, co ja właśnie robiłem w tej kopalni. To mi się wydaje, że tu można tak bezpiecznie zejść. Dobra. I szukamy diamentów. Tam powinienem mieć właśnie dwa. Dobra, to są cztery. No to jazda. Raz, dwa. Co to jest za dziura? Trzy i cztery. Dobra. No skoro mam ten kilof, to sobie teraz zwyczajny bruk pokopię. A tutaj nic nie ma, także węgiel sobie wezmę. Węgiel mi będzie potrzebny. Jak nie teraz, to właśnie później. Na jakieś tam plany śmieszne, które będę właśnie chciał rozpocząć właśnie za niedługo. Jak właśnie możecie zauważyć, to teraz mi właśnie mówienie strasznie fajnie wychodzi, także jestem zadowolony. Dobra, tutaj jeszcze. Dobra, myślałem, że coś tam w tunelu, w głębi tego tunelu widziałem. Dobra, 24 diamenty to raczej nie jest, nie zrobiłem jackpota, nie wygrałem wszystkiego, co było dostępne. Dobra, to były, nie wiem, nie będę liczył, nie będę patrzył w zęby darowanemu koniowi, tak. Tak to się odmienia. Dobra, jeszcze zobaczę, tu coś na końcu będzie, coś ciekawego, co mogę sobie znaleźć. Dobra, tu jest lawa. Prawie wpadłem. Dobra, nieważne. Ciekawe, czy tutaj będę właśnie mógł wyjść do góry, a tak mi się wydaje, ale nie jestem pewny. Pyk, pyk, pyk. Tutaj halo, halo. No, dobra. Zobaczymy, co tutaj jest. O, tutaj mnie nie było, jak najwyraźniej. Aha, magia cięcia. Właśnie ogólnie teraz jest fajnie, bo mogę sobie robić cięcie, kiedy mi się chce. Właśnie nie muszę się bać o właśnie o nic takiego, jakby mi coś wyskoczyło czy coś. Właśnie nie muszę się o to bać. Dobra, to sobie wyjdziemy tędy, tu coś właśnie najwyraźniej mam.
Dobra, no to jest trochę węgla, to sobie go od razu wydobędę. No to wiadomo. Jak właśnie najgorzej to będzie, jak kiedyś brakuje węgla i wtedy właśnie nie da się nic zrobić. Trzeba iść po węgiel i to jest właśnie takie. Właśnie jak się schodzi właśnie do kopalni, to właśnie nie czuje się tego, że po prostu się bezsensownie kopie, tylko po prostu co wejdzie pod kilof, to można wydobyć i jest po prostu. A tak to jak się szuka właśnie specjalnie węgla, bo po prostu nie ma, się skończył, to wtedy jest najgorzej. Taki jest przymus i to jest najgorsze. Dobra, ciekawe, gdzie wyjdę, o to jest pytanie. Się zobaczy. Dobra, to jest woda, to chyba już wiem, gdzie wyszłem. To co zrobię tak, żeby ta woda nie zniszczyła tych pochodni i jestem tutaj. Dobra, także nie ma problemu. Tutaj będę musiał znaleźć tą dziurę, gdzie miałem tą ekspiarkę, żebym już mógł sobie właśnie zrobić tą ekspiarkę z tymi pająkami jaskiniowymi. Tak, pająki jaskiniowe to tak się nazywa. Dobra. A mam dosyć dużo węgla, tego wszystkiego. Właśnie nie jestem pewny, czy mam gdzieś indziej właśnie te diamenty do wydobycia, czy jakieś inne rudy. Dobra, to teraz jedyne, co mi potrzeba, to właśnie potrzebuję miecza, który sobie właśnie skowaduję teraz. Diamentowy sobie po prostu zrobię, bo jest burżuazja. Stać mnie na diamentowy miecz i sobie go dam sobie po prostu ten fortunka dwójka, tu właśnie to mam. Vanishing, to ciebie jeszcze zmienię. Zobaczymy, co tu wypadnie. No właśnie potrzebuję upgrading 3. Ciebie nie, więc jesteś słaby. Masz. To ty czy nie ty? To chyba ty. Efficiency czwórka. Raczej mi już nie jest potrzebne takie coś. Ponieważ, nie wiem, może popatrzę i ten. W sumie jak raz kupię, to już mi nie jest potrzebne. Co tu jest? Fortunka dwójka, to właśnie mi jest potrzebne. Co tu mam? Ty jesteś zablokowana Infinity. Ty jesteś na Sharpness czwórka. Ty masz Mending. Dobra, to nieważne, co zrobię, to mam tego miecza i Sharpness bym sobie zaaplikował. Najpierw bym sobie zenchantował właśnie i zobaczył, co z tego wyjdzie. Właśnie. Zobaczymy, jaki to enchant właśnie teraz będzie. Smite czwórka, smite. Dobra, Unbreaking 1, plus minus i pyk. Sharpness czwórka, cost 4. Nie zmienił się cost, to. Dobra, będzie diamentowy miecz. Jak na razie taki mnie to nie przeszkadza. To mam te diamentowe kilofy, ciebie zostawię. Na wszelki wypadek, jakbym wpadł z lawę, czy przeskoczy, stracił ten kilof, to będę miał inne kilofy. Te diamenty sobie wezmę, fortunka mi się nie sprzyda. Mending bym sobie na ten, no to wszystko ten mending, tak.
Trzy mendingi. Dobra, to te diamentowe zbroje będę musiał to wszystko ten przygotować. Te levele pozdobywać, te bookshelfa to sobie zostawię na wszelki wypadek. Szczerze, mogę 6 książek zenchantować, to zobaczymy, jak to wtedy pójdzie. Zenchantuję ten 6 książek i zobaczymy, co wpadnie. Dobra, power, jedynka. Co, już nie mogę? Aha, potrzebuję szósty poziom, żeby... Dobra, nieważne. No to mam power 1, to w ogóle bezużyteczne. Dobra, to mogę z tym lecieć już do domu. Właśnie w tym odcinku coś chciałem zrobić. A, ten kilof chciałem wam pokazać, że właśnie mogę go zrobić. Mam ostatecznie właśnie ten kilof. Nie wiem, jakoś dzisiaj FPS-u więcej mam. No, fajnie się gra. Płynniej, ekran chodzi, wszystko śmiesznie. Halo. Coś tam ten. Właśnie na świecie kreatywnym próbowałem robić ten, jak to się nazywa, słupy elektroniczne, słupy na prąd. No wiadomo, o co mi chodzi. Bo chcę najpierw zrobić takie pomieszczenie, gdzie taki budynek, gdzie to będzie właśnie takie dystrybucja tego redstone'a, gdzie będzie można właśnie odciąć prąd do jakichś tam stref śmiesznych i zrobić takie miasteczko z prądem i wszystkim. Dobra, te książki miały tam zostać, to teraz muszę je tam do śmieci włożyć. Czy ja przypadkiem nie mam tu biblioteczek? Dobra, to sobie wrzucę. Patyki sobie wrzucę. I tu idzie do różnistych. Pyk. Dobra, mam 22 diamenty. 26 diamentów. Dobra, nie jest źle, nie jest dobrze. Właśnie będę potrzebował właśnie te mendingi. No to jak? To mi się wydaje, że teraz musimy to wszystko zacząć od infrastruktury komunikacji publicznej. Takie, tak, no tak sobie tak mówię, tak profesjonalnie, śmiesznie. Bo potrzebuję właśnie ścieżki. I sobie myślałem, że na początku zrobię to lodem, wtedy to będzie fajnie, ale właśnie będzie właśnie problem, jeżeli to będzie w górę i w dół, właśnie takie góry. Ja bym to zbudował na poziomie 70, właśnie to jest poziom taki 78, to jest taki poziom perfekcyjny, ale z drugiej strony ja bym właśnie na takich palach, na takich szczeblach bym sobie zrobił taką kolejkę, teoretyczną kolejkę. Bo nie jestem pewny, czy... No w sumie jestem pewny, że są szybsze transportacje niż te, które... No, jest szybsza transportacja oprócz wagoników, a poza tym zobaczymy, ile mam torów. 128 kratek. 128 plus 32 to jest 128, 34, 5, 8, 160 kratek mogę sobie tutaj zbudować.
Właśnie nie mam złota. Ja w ogóle nie mam złota. I w tym będzie właśnie problem z zrobieniem. Nie, mam dość, dość sporo. O, właśnie mam fortunkę, to sobie polecimy teraz do Netheru i sobie ogarniemy, pokopiemy złoto w Netherze. Tak. No to dobra, to już jak możecie zauważyć, to raczej jestem pewny, że raczej pójdę w budowanie właśnie tych wagoników i tory i stacji właśnie w ten sposób, bo to zawsze jest taki właśnie pomysł, że jednak, no, jeżeli jakbyś zbudował coś, cel transportacji, tak, w Minecrafcie, no to zawsze są wagoniki, myśl wagonik, tak. Dobra. O, to sobie chcę wykopać to złoto, ja to dam pewnie w jakimś ten, kiedyś po prostu wpadnę w lawę i się zakończy wszystko dla mnie. Dobra, nieważne. Tutaj nie ma nic złotego, tutaj jest złoto, to sobie mogę. Teoretycznie z tych właśnie, ile to wypadło? 36. Jest bardziej, można ten Silk Touchem to wydobyć, te rudy złota w netherze, netherowe rudy złota, ale tylko one dają jedną sztabkę. Jakby na przykład, jakby właśnie na przykład wydobyć z kilofem z fortunką, to właśnie powinno wypaść więcej niż jedna sztabka, także to się bardziej opłaca w ten sposób to robić. Tutaj jeszcze ten kwarc wydobędę, bo potrzebuję obserwery na linie prądowe, prądownicze. No wiadomo, o co chodzi, to jest ten, z angielskiego to jest power lines. Sobie niestety będę musiał poradzić w ten sposób i po prostu używać angielskiego języka, ponieważ po prostu nie wiem, jak to jest właśnie po polsku. Dobra, to sobie zobaczymy, obczajmy tą właśnie stronę, później tą drugą stronę wydobędę, co właśnie będzie trzeba wydobyć. Ale się strasznie szybko kopię tym kilofem. On jest teoretycznie szybszy niż ten netheritowy, jest szybszy niż diamentowy, ale nie jestem co do tego właśnie pewien w 100%. Bo jeszcze, no, on tak, tak mi się wydaje, że on tak samo kopie właśnie te normalne rzeczy, ale właśnie takie, no, takie lżejsze rzeczy jak właśnie netherrack, to on chyba powinien szybciej kopać, ale nie wiem. W sumie nie jestem pewny, czy to jest tylko mit, czy to jest taka prawdziwa wiedza minecraftowa. Takie naprawdę, taka prawdziwa z Wikipedii, czy to jest po prostu taka plotka, którą się tylko mówi. Bo niby ten diamentowy miecz, on zadaje więcej damage'a, w sensie ten netheritowy miecz zadaje więcej damage'a, ale nie wiem, czy to się tak samo aplikuje jeżeli chodzi o kilofy. Bo to mam ścinki od czasu do czasu, to ten, bo zmieniłem taką jedną opcję w ustawieniach Javy, to sobie ją zmienię z powrotem tak jak było i zobaczymy wtedy, czy też będzie mi się tak ścinać.
Dobra, to sobie wezmę ten kwarc, ile się da. Już mam dość sporo tego kwarcu, fajnie. A tutaj nic nie mam. No to sobie wezmę, czemu nie? Tutaj jeszcze mam te. Czemu miałbym powiedzieć nie do darmowej rzeczy, skoro jeszcze teraz mam ekwipunek właśnie gotowy, że mogę brać taki towar ze sobą bezproblemowo. Dobra. Zobaczymy ile po tych moich, nie wiem, jak to ująć, po tej mojej przygodzie, ile właśnie będę miał tych sztabek złota i wtedy będziemy myśleć, czy... Nie no, jestem nastawiony na tą kolejkę, ale zawsze jest to w powietrzu, bo czasami mogę być właśnie nastawiony na pewien pomysł i później drożyć ten pomysł i drożyć, drożyć, a na samym końcu po prostu zmienić zdanie, bo coś mnie po prostu pokorci, żebym zmienił zdanie, tak? Nie wiem, taki jestem dynamiczny dość. I nigdy tego właśnie nie żałowałem właśnie. Czasami żałuję po prostu nie robić takich zmian w ostatnim momencie, bo czasami po prostu czasami jest tak jakby było się, można powiedzieć, w więzieniu, że jednak chciałem to zrobić i teraz muszę to dokończyć, tak? No ale dobra, nieważne, to teraz sobie myślę, jakie to bloki by użyć właśnie na tą kolejkę, w sensie na te podpory. Na te podpory to tak sobie myślę, że po prostu zwyczajne drewno świerkowe, nie, nie świerkowe, to było drewno oak. Chodzi mi o oaka. I to jest oak. Drzewo. Jakie to jest drzewo? Oak. Dąb. Tak, to jest dąb. Dobrze pamiętam. Jak musiałem sobie przypomnieć. Ogólnie to jest fajne, jakby to ująć, fajne uczucie. Dziwne uczucie w taki fajny sposób, że człowiek po prostu mówi dwoma językami. I to zawsze śmiesznie wychodzi. No, z jednej strony jest fajnie, bo po prostu człowiek dowiaduje się o jakichś tam stylistycznych, po prostu stylistycznych rzeczach, jeżeli chodzi o język, wymowę i komunikację między ludźmi, o ogólnie komunikację, o takie, w takim generalnym sensie, ale z drugiej strony jest tak, no dobra, gadam już tym po angielsku już z paręnaście lat, ekskluzywnie. No i właśnie, o, to jestem na początku, dobra. Gadam właśnie po angielsku ekskluzywnie i to jest właśnie taki problem, że pozapomniałem dość sporo rzeczy, no, po polsku właśnie. I to mnie trochę smuci.
Dobra, no cóż, człowiek się adaptuje do swojego środowiska i po prostu angielski jest dla mnie teraz bardziej ważniejszy, bardziej ważny dla mnie jest teraz niż polski. No właśnie dlatego też chciałem zacząć nagrywać, żebym właśnie nie stracił tej ostrości, jeżeli chodzi o język polski, ale i tak nie dorównuję właśnie takim osobom, na przykład Remigiusz Maciaszek, ten poprawny Polak, którego oglądałem właśnie za młodu, to oni mówią takim soczystym właśnie językiem polskim i to mnie bardzo... To jest, a właśnie kiedy wróciłem, żeby właśnie oglądać ich takie starsze filmiki, to naprawdę ten język był taki soczysty, że po prostu nie wiedziałem, że tak po prostu można, że jest tak, że po prostu taki szeroki jest ten obszar do poruszania się i używania właśnie języka polskiego. Ogólnie taka dygresja. Taki dość obszerny wątek rozpocząłem. Nie wiem, tak dzisiaj mam gadane i to mi bardzo, bardzo właśnie fajnie, bardzo i fajnie mi to pasuje. Tak. Dobra. Jak na razie ogarnęliśmy ten łup. Tutaj to zatkam, bo to mi nie jest potrzebne. To nieważne, czy się zespawnuje coś, czy nie. To będę miał. Dobra. Ciebie mogę zatkać, nie potrzebuję na ciebie patrzeć. Tutaj mam to, dobra, nieważne. Mam dosyć dużo tych śmiesznych. Halo, panie szkielecie? Czemu on nie ma? On ma łuk? Dobra, ma łuk. Dobra. Tutaj jak pierwszy raz poszłem kopać tego netherite'a, to właśnie na drugiej stronie czeka na mnie Enderman i zombie, który trzymał jajko. Tak. To jest bardzo... No, komedia bym powiedział. Taka średnia komedia. Dobra, nieważne. Ogólnie było śmiesznie, przeszłem na drugą stronę i takie komitet powitalny, że tak powiemy. Dobra, jest noc, to od razu trzeba iść do łóżka, żeby mi się nie zrespawnowało coś, czego po prostu nie chcę. Dobra. Tak, dobra. I tak myślałem, żeby jednak te odcinki, teraz jest właśnie wybiła 20 minuta tego odcinka i tak mi się wydaje, że no skończyłbym ten odcinek, no ale z drugiej strony jednak chcę to utrzymać takie 30-minutowe, bo jednak prawie nic nie zrobiłem w tym odcinku, także ten odcinek będzie 30-minutowy, później zobaczę ile po prostu plik będzie ważył i wtedy, bo na przykład ja się nie boję, na początku miałem problemy z tym, że ten filmik jest o 3-4 gigabajty i on jest taki duży, przecież te filmiki, które kiedyś wrzucałem, były 1 gigabajt, 2 gigabajty, ale teraz człowiek po prostu się dowiaduje, że jednak jest takie drugie dno, że jednak jakość idzie w górę cały czas, człowiek nie staje w miejscu, nie stoi w miejscu. Dobra, to już walnę tam cały ten, o.
Nie stoi w miejscu i teraz nagrywam w wyższej jakości, nie tylko graficznie, bo nagrywam na shaderach, ale także więcej bitrate'a robię, więcej wszystkiego. Ale też nie używam też żadnej maszyny do, na przykład kiedyś nagrywałem, renderowałem w Camtasia, ona była super, ona była prosta w użyciu i robiła to, co po prostu chciałem, i to było niesamowite, że po prostu nie było żadnego problemu z nią. Nie było problemu właśnie z renderowaniem. Czas zajmował się, no dobra, 1 do 1, że odcinek nagrałem 30 minut, to renderowało się powiedzmy 40. I to mi na przykład nie przeszkadzało, bo nie przeszkadzało, ale teraz właśnie są takie technologie jak ten OBS, którym teraz nagrywam i to jest zupełnie fajne, bo nie muszę obrabiać tego wszystkiego, mogę pauzować, kiedy mi się chce, kiedy, no i po prostu nagrywam, jest super jakość i mogę po prostu uciąć z rachunku to, że kiedykolwiek potrzebowałem właśnie Sony Vegasa, Camtasię, Sony Vegas, tak już mówiłem, After Effects, nie wiem, czy to After Effects, czy... A, nie, Vegas Pro, nie, to teraz jest w ogóle, no, pokazuje, że po prostu nigdy się nie przejmowałem takimi produktami i drewno potrzebuję. Musiałem sobie powiedzieć, że drewno potrzebuję, żebym sobie przypomniał, gdzie to drewno jest. Także potrzebuję patyki i to i sobie też redstone potrzebuję, to redstone jest tu, tak. Mam 13 bloków. Zobaczymy. To, to i pyk. 6. I co do tego nie jestem pewny, ile jeden właśnie wagonik. Dobra, 60 jak na razie. Jak na razie mi to wystarczy. I weźmiemy to. Dobra, czyli jednak pomysł mam. Złoto nie jest aż tak ciężkie do znalezienia, bo tam jeszcze mam dosyć sporo złota. Tam jeszcze w piecyku mam trochę złota, także to nie jest problem. Dobra, ciekawe, ile z tego wyjdzie. Nie, to nie wyjdzie za dużo, to lepiej już nie będę trzymał tego w blokach. Dobra, wszystko jest takie estetyczne, mam tu 40 emeraldów. Dobra, muszę to pamiętać. Ten kwarc jak na razie będę sobie... Dobra, jak na razie to będę sobie trzymał kwarc tutaj. Diamenty, dobra. Tak, nigdy nie będę miał aż tyle diamentów, żebym musiał mieć aż tyle, dobra. No i jak? Teraz będę potrzebował właśnie ten dąb, tak, to jest dąb, dobrze pamiętam. I teraz będę właśnie potrzebował, żeby robić to na tory. I właśnie sobie myślałem, że to jednak pasuje, żeby te tory były szerokości trzy szerokie, że tak to ujmę, tak. I teraz mam dylemat, jakim blokiem by to robić. Ja bym to zrobił z andesitu, ale andesitu, to cokolwiek, ale właśnie jego mam dość Nie mam ich za dużo. Tak. Chciałem użyć jakiegoś właśnie słowa fajnego, ale mam niedobór, o. Można tak powiedzieć, niedobór witaminy andesite. Dobra. I teraz sobie patrzę na skrzynię właśnie, co ja mam tu do dostępnego. Jakie rzeczy właśnie mogę użyć. W sensie wszystko mogę zrobić z drewna, tak? Tylko że to nie będzie dość fajne, jeżeli o estetykę chodzi. To teraz dajcie mi 5 minut. <gasps> To ja tak mogę? Czekaj, wagonika powinien mieć tu. Nie mów, że nie ukradłem żadnego wagonika właśnie z kopalni. Dobra, nieważne, to sobie zrobię. Jestem bogaty w żelazo. A tutaj jest żelazo. 5, 3, 4, 5, tak. To sobie jeden wagonik zrobię. Na wszelki wypadek bym sobie zrobił dwa, jakby mi jeden uciekł, ale ty. To ja mogę zrobić w ten sposób trasę, już wam pokazuję. Ty, to w ogóle mi się nie kończy. A nie, bo mam ten XP i sobie kopię po prostu cały czas, dlatego. Dobra. Fajnie mieć taki kilof, on jest praktycznie nieskończony. Dobra, to wam pokażę chyba na zewnątrz, tak? Wyjdę na zewnątrz i wam pokażę. A propos, to fajnie są te stylistyczne te rzeczy, że na przykład jedna osoba powie, że wychodzę na pole, druga osoba powie, że wychodzę na dwór, a trzecia powie, że wychodzę na zewnątrz. <laughs> Ogólnie śmieszne sytuacje są czasami. Dobra, jak na razie tutaj zbuduję w ten sposób, żeby wam tylko pokazać koncept. I tak. I pyk, i pyk, i pyk, i pyk, i pyk. Dobra, to będzie w ten sposób. I teraz chodź. No dobra, kładź się. Dobra, jednak chyba kłaść nie mogę w ten sposób, tylko muszą być otwarte te tory. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk i pyk, i pyk, i pyk. I wtedy w sumie to może być nawet w ten sposób. Ja to mogę teraz usunąć i wtedy bym zrobił to w ten sposób. I wtedy będzie taka dość taka mała, taka dość skromna właśnie kolejka. Będzie mało materiałów potrzebne i no sobie teraz zrobimy test. Teoretycznie działa. Nie no, no jest gitara. Teraz zobaczymy, jakbym na przykład potrzebuję tych. Tak. Pyk, pyk. I teraz potrzebuję czerwony. No, nie wziąłem czerwony proszek.
To sobie szybko przelecę do domu. Wezmę sobie czerwony proszek. Tutaj mam jedzonko. Jedzonko jak na razie mi nie jest potrzebne. Tam hodowlę krów mam, ten zboże bym musiał zasiać, ponieważ mi się chyba kończy. A nawet jak mi się nie kończy, to pasuje w sumie zasiać tak czy tak. Wiem, że tu mam trochę redstone'a i wiem, że tu gdzieś miałem pochodnię czerwoną, tak 7, aż 7 czerwone pochodni. I w sumie nie przeszkadza mi to, że te czerwone pochodnie będą stać koło tych torów, ponieważ te czerwone pochodnie wyglądają jak właśnie takie znaki torowe i to ogólnie będzie fajnie wyglądać razem. Dobra, no to damy sobie drewno tutaj podtąd. Dobra, musiałem przegapić blok, dobra, nieważne. To tutaj? Aha, to otwiera, ale nie zasila. Jakbym zrobił tak? Dobra. No i wtedy bym mógł właśnie zrobić te podpory z jedna, druga strona i sobie tak zrobić w ten sposób. Właśnie pytanie, czy ja chcę właśnie to zrobić w ten sposób? Bo to będzie właśnie takie dość, dość malutkie. A co jakbym to zrobił z obydwu stron? Wtedy będzie takie prześwity. Wielkie pytanie. No to jest wielkie pytanie. Zobaczymy, jak to... Nie no, z boku. Zobaczymy, jak to z boku. Nowy miecz. To sobie jeszcze potrzebuję. Jest villager miasteczko, mending. Gotowe. To sobie zostawię puste. A. Postać melony. Puste. Przeprowadzka, netherite. To więcej potrzebuję. I kolejka. Kolejka jest work in progress. Dobra. I wtedy zobaczymy w ten sposób. Pyk i pyk. I taki właśnie mam plan, żeby to robić. Tak mi się wydaje, że to lepiej by z półpłytek wyglądało. Tak mi się wydaje. Właśnie półpłytki, półpłytki. No ciężko się tak buduje, jak nie mam właśnie w ekwipunku wszystkiego. Dobra, tak na razie dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku, w którym będziemy myśleć dalej, co właśnie wydesignować na tą kolejkę. Dzięki za oglądanie. Trzymaj się. Cześć.